Cześć, witam serdecznie w kontynuacji misji poprzedniej. Jak pamiętacie, dostaliśmy się do magazynu, który prawie udało nam się wyzwolić, ale to jeszcze troszkę roboty nas czeka. Ja już o tym wspominałem w poprzednim materiale, że tutaj będzie niestety bardzo głupia wręcz końcówka tej misji. Przynajmniej według mnie jest ona nie do końca normalna. Każdy może inne odczucie mieć na ten temat, ale spokojnie, najpierw po kolei. No, tu będzie pewnie przeciwników bardzo dużo. Tak, na tym piętrze siły są olbrzymie rozstawione. Zaraz trzeba będzie to jakoś inaczej rozegrać. Okej. Jeszcze tam w odległości widziałem. Kurczę, moglibyście mi pomóc trochę. Ja naprawdę bym nie miał nic przeciwko, ani bym się nie obraził na was. Wręcz przeciwnie. Bym to z aprobatą przyjął. No ale chyba będę musiał sam zrobić porządki. Jak zwykle. Innego wyjścia nie ma. Tu się bardzo dobrze Kartras sprawdzi. Kurde no. Się tak ustawił wrednie, że nie mam dobrego pola widzenia. Gdzieś tam jest. No wreszcie! 19 pocisków. O. Trzeba ich pozbierać trochę więcej. O ile znajdziemy. Zaraz coś tu widziałem. O. Żadna różnica. Więc czy pójdę z tym, czy z tamtym pistoletem maszynowym, to nie ma znaczenia. Jeszcze jeden chyba tu będzie. No. Wyskakuj. Co za typ. Dobra. Teraz tak. Tu na dole, na samym środku mamy Panzerfausta. Jak można się domyśleć, nie leży on tam bez przyczyny. Zabierzmy sobie od razu. Będzie to bardzo potrzebne. No i teraz, kurde, zapis to po pierwsze. I tutaj mamy taki fragment, gdzie będzie oczywiście niezliczona horda wrogów, dopóki nie zniszczymy Panzerfaustem czołgu. I tak będą Niemcy nacierać do nas bez przerwy. To też nie jest dobre miejsce, żeby tu się bronić. No ale i tak chyba najlepsze ze wszystkich, jakie możemy sobie przyjąć. Spróbujmy.
Cały problem polega na tym, żeby dobrą lukę znaleźć. Kiedy należałoby wypalić. Aha, tu jeszcze czołg nie podjechał, dobra, musimy poczekać. Cicho, marudy. Pracuję nad tym. O, jak kto to wymyślił w ogóle ten fragment, to ja się zastanawiam. To naprawdę zginąć tutaj, to nie trzeba <laughs> wiele starań poczynić, żeby do tego doszło. Może najpierw troszkę poczyścimy sobie przeciwników. Okej, teraz szybko podbiec po następny. I mniej więcej tak to trzeba rozgrywać. No i zapisywać grę oczywiście, po każdym udanym strzale z Panzerfausta. Nie wiem, ile tych strzałów trzeba będzie oddać. Fajnie, że te beczki jeszcze mi dają jako taką osłonę. Więc trochę pocisków mogą zatrzymać na swojej drodze. Spróbujmy. Myślę, że jeszcze jeden strzał i powinno być ok. Jest! Od razu zapis, bo kurde. Zrobiłem coś bardzo dobrego. I dzięki temu wyeliminowałem sporo problemów. Jeszcze się wspomogę granatami, bo teraz mogę sobie wyrzucić wszystkie.
Regroup!
Boże, udało się. No nie wierzę.
Comrades, we have driven the enemy from Ponyri, and we will not rest until the whole German army has been driven off Russian soil.
Nie wierzę. No to mamy po misji. Myślałem, że będę się z tym męczył fragmentem bardzo, bardzo długo. Na szczęście tak nie było. A teraz będziemy mieli trochę przyjemniejszą misję.
Listen up. The Germans are
Zasiądziemy za sterami czołgu.
Stop them before they reach the River Seine.
I znowu w kampanii radzieckiej właśnie będziemy mogli sobie czołgiem pojeździć, udać się do miasta Prochorówka. Całkiem fajna, przyjemna misja. Odprężająca moim zdaniem. Myślę, że poradzimy sobie z nią w tym materiale. Nie trzeba będzie tutaj ciąć tego na części.
Keep your eyes open, men.
Kurczę, to jest niestety ostatnia misja w tej grze, o której można powiedzieć, że jest naprawdę fajna i przyjemna. Później już tak dobrze nie będzie, a wręcz przeciwnie. Będzie tylko gorzej. Dobra, tu się gdzieś rozlokowały siły niemieckie. Zniszczy działa PAK. No niech ja tylko je namierzę, tu jest chyba jedno. Spróbujemy trafić, tak, cel aktualizowany, czyli tu będzie jeszcze jedno. Nie chciałbym się wystawić za bardzo.
Cały czas do zniszczenia? Nie, jest, udało się. To super. Teraz musimy wybić Niemców, którzy się tutaj pojawią. To już nie powinno być takie trudne. Oczywiście trzeba uważać na pancerfausy. To będzie największa przeszkoda. Sobie poniszczę te budynki, które mam przed sobą, bo tam się mogą Niemcy chować. I też nie będę na siłę do przodu jechał, tylko trochę ostrożnie, troszkę taktycznie. Zachowując odpowiedni dystans. Wtedy powinno być wszystko po naszej myśli ładnie zaliczone. No i dobra, zobaczymy, co będzie w następnym fragmencie. Na razie jest ok. Te działka nas nie trafiły. Mamy 100% zdrowia i pancerza. Czyli optymistycznie żeśmy zaczęli ten fragmencik. No i co przed nami? Jakieś większe tereny się szykują. Od razu chciałbym skasować sobie ten budynek w tle, bo nie wiem, czy przeciwnicy się tam nie ukryli. No i mamy czołgi, które trzeba będzie zniszczyć. Pięknie, jedno trafienie. I od razu wynik świetny. Oj, oberwałem, ale na szczęście tylko troszeczkę. Z tamtej strony jeszcze jeden wychynął. Czołg gdzieś za rogu. O kurde. Dobra, trzeba się przemieścić, bo stanie w tym miejscu jest pomysłem głupim. No. Nie tak to miało wyglądać. Szło bardzo dobrze. A tymczasem tutaj jest niemały kłopot. Sobie to zapiszę. Co teraz? Wyeliminować całą niemiecką piechotę. Dobra, czyli czołgi zniszczone, ale właśnie pancerfaustami będą nas tu częstować. I tak jak było pięknie, tak teraz jest trochę sytuacja bardziej dramatyczna. Gdzie oni tu są? Przez te krzaki i różne przeszkody to nie do końca widzę. Tam jest czołg w tle, dobra, już zauważyłem. Postaramy się go ładnie rozwalić. Co mam nadzieję się uda. I co, jeszcze się trzyma? Niestety. No, teraz lepiej. No, kurczę, aby tak gdzieś nierozwalonym zostać. To szkoda byłoby coś powtarzać. Ta misja naprawdę nie jest specjalnie trudna.
Nawet mam wrażenie, że w podstawce te misje, kiedy to prowadziliśmy czołg, no, były trudniejsze. Przynajmniej takie moje wrażenie w pamięci zostało. Za chwilę mogę to zweryfikować w drugą stronę, jak tak będziemy grali jak w ostatnim fragmencie. Tu są następne czołgi. Dobrze, chociaż jeden zdjęty i tam chyba działko widzę z przodu. Okej, co teraz? Na razie w dalszym ciągu kierować się musimy do miasta. A dalsze cele przyjdą z czasem. Chwilowo sytuacja zażegnana, niebezpieczna. Więc opanujmy i powściągnijmy emocje. Powinno być ok. Byle powolutku. No panowie, jedziecie, czy nie? To ja sobie przejadę od tej strony. I zerknijmy, co mamy za tymi wzniesieniami. Pewnie jakieś czołgi będą się ukryły. Tak bym obstawiał. Ta, niemieckie czołgi na skrzyżowaniu. Pewnie będzie ich niemało, bo już widzę tam co najmniej dwa z przodu. I z tego dystansu mam nadzieję, że uda się jakoś je trafiać. Mniej lub bardziej. Nie wiem, podjadę troszkę. Mam nadzieję, że tego nie będę żałował za chwilę. Tu jeszcze jeden. No, za wysoko strzeliłem. Dobra. To się udało zrobić. Tego sobie skasujemy też. On widzę, ma grubszy pancerz, więc więcej strzałów trzeba było wpakować. Ale już teraz raczej nie będzie żadnego problemu, jak widać. Dobra, czyli cel zaliczony. Zapiszmy sobie. Skoro mamy fajny sukcesik. Po raz kolejny. Ale to na pewno nie były wszystkie starcia z czołgami. Dobra, pierwsza sprawa, ten budynek do zniszczenia.
Keep moving, comrades!
No i co? I tam w tle kolejne czołgi. To, czego się obawiałem. Oj, będzie ich sporo. Gdzieś teraz byłoby dobrą pozycję warto zająć. Już na początku pozbyć się kilku przeciwników. Co mam nadzieję wyjdzie bardzo dobrze. Okej, nasi też sobie radzą. Co mnie cieszy, że nie muszę sam w pojedynkę ze wszystkimi czołgami walki toczyć. Jakiejś nierównej. A tu jeszcze z przodu.
No, bardzo ładnie. Czyściutki strzał. Więc kolejna rzecz udana. Kolejna akcja wygrana przez nasze jednostki. Okej, wszystko zaliczone. I jedziemy dalej. W podstawce mieliśmy co prawda dwie misje, w których to właśnie zasiadaliśmy za sterami czołgu. Tam ktoś mi chyba próbuje sprezentować jakiś strzał znowu z Panzerfausta. Przynajmniej tak to wyglądało. Natomiast wracając do mojej myśli, mieliśmy dwie misje, ale były one krótkie. Natomiast tu jest jedna, ale wydaje mi się, że długość tej jednej dorównuje tym dwóm z podstawki. Przynajmniej tak bym to ocenił. Okej. Chyba powolutku zbliżamy się też do zakończenia właśnie tej misji. Zniszczyć niemiecką blokadę drogową. No, przez te krzaki, pył. Czasem ciężko się zorientować, gdzie jednostki przeciwnika są rozstawione. I na tym się można nieźle oszukać. Jeżeli się nie mylę, to tutaj za chwilę dojdzie do finałowego starcia. Ta, to będzie tutaj, bo już nawet muzyka się załączyła. Nawet ten czołg skasujemy. Trzeba to jakoś systematycznie zrobić, kurczę, z jakimś planem. Dobra, tutaj mamy jeszcze jeden. I teraz niech ja się rozejrzę. Tam nadjeżdża czołg. Już widzę. To jest ten bardziej opancerzony. No ale nie idzie to na razie jakoś bardzo źle. Myślę, że wręcz przeciwnie. Dosyć szybko siły niemieckie zostały rozbite niemalże. Już myślę, że niedobitki zostały. Raczej tutaj nie mają z nami żadnych szans. Kawałeczek sobie podjedziemy. Dla lepszego widoku. Ten chyba jeszcze czołg się trzyma. Aj kurde. Który tu mnie trafił?
Enemy tank to the north.
Na północy, tak? Czy gdzieś z tej strony tam. A, już widzę. Jak powiedziałem, dym naprawdę potrafi zasłonić nam widok. I to nawet nie jest jeden czołg, tylko kilka.
Enemy tank to the
Dobrze, czyli tutaj żeśmy zabezpieczyli tę strefę. I następne nadjeżdżają tutaj, zza wzgórz. Co najmniej trzy. Może więcej.
O, nawet 4, bo jeszcze tam jest. I to chyba właściwie końcowa część oddziałów pancernych jednostek niemieckich. Czasem ciężko ocenić, które czołgi są zniszczone, które nie. Nieraz fajnie tak widać, że do eksplozji dochodzi, takiej większej. I wtedy... O, ten na pewno został wysadzony. Tam się jakiś jeszcze trzyma resztkami sił. I koniec, udało się.
Attention, please. May I have your attention? In 20 years in this great army, I have never seen a group of men fight with the kind of bravery you have shown today. I am honored to call you my comrades.
No to jeszcze pociągniemy sobie kawałek misji następnej w takim razie. Na przedmieściach Charkowa. No i niestety mamy dwie ostatnie misje przed sobą. I to dwie, których naprawdę bardzo nie lubię. Więc tu już będę naprawdę zapisywał często progres. O ile jakiś będzie. Bo będziemy mieli niesamowicie ciężkie walki. No właśnie, łatwo zginąć. Mamy mnóstwo stanowisk z ciężkimi karabinami maszynowymi w oknach, a właściwie z tego, co z tych okien pozostało. To miejsce to jest kompletna ruina, jak widać, wszystko zniszczone, zdemolowane. Po nalotach i ciężkich starciach, jakie tutaj pewnie w tym miejscu się toczyły już od wielu, wielu dni. Ja bym chciał tutaj zabezpieczać sobie troszkę chociaż te pozycje. I dopóki nie będę musiał, to na pewno nie będę szarżował przed siebie. Chyba nasze czołgi powinny nadjechać i troszkę nam pomóc. Nawet jeżeli się nie mylę, to widziałem z tamtej strony. Tak, proszę bardzo. Czyli teraz już wiem, iż nie musimy do jakiegoś konkretnego punktu dojść, gdzieś daleko z przodu. Więc to jeszcze nie było takie najgorsze. Jeszcze tego bym chciał zdjąć. No i okej, pierwszy fragmencik udało się z jednym tylko failem przejść. Mogło być znacznie, znacznie gorzej. Zaatakować miasto. Tak w ogóle tam sobie jeszcze coś pozbierał. Dopóki mamy okazję, dopóki ucichło minimalnie. Oczywiście długo to nie potrwa, ale chyba nikt nie spodziewał się, że będzie inaczej. A wręcz odwrotnie, dopiero niezła rzeźnia to się rozpocznie na dobre. Spróbujmy się przedostać się pomiędzy czołgami, które mogą dać nam fajną osłonę.
Cały czas cel jest ten sam. I teraz dopiero spotka się z sierżantem Antonowem. Czyli w tamtym kierunku.
Anti-tank guns! Yuri!
Wow. Trochę oberwałem, ale spoko. No i co teraz?
This building and find a spotting position where you can direct our counterfire.
Więc naszym celem teraz jest... O Jezu, nie mogę przejść. Zablokowałem się na sojusznikach. Zniszczyć pozycje przeciwpancerne, więc w tym momencie też będziemy mieli lornetkę do dyspozycji. I teraz z czym ja bym musiał tutaj podejść? Myślę, że pójdziemy albo z P40, czy z Tokariewem. Nie, Tokariew będzie chyba lepszym wyjściem. <clears throat> Czy dobrze to teraz sobie rozegrać? Pierwsza pozycja z działem będzie tutaj, czyli wyciągniemy lornetkę. Ok. I uwaga na te drzwi. Nie mam zamiaru podziwiać eksplozji, bo to by się źle skończyło. Właśnie. By się bardzo źle skończyło. Podziwianie eksplozji tutaj, czyli to, co gracze pewnie często by robili, bo wiadomo, każdy lubi sobie patrzeć, jak to fajnie zostało zrobione, a tymczasem dostajecie całą serię w plecy i tyle z podziwiania. Kulikow, zapraszam na dół. I teraz tak, jak to tu wygląda? Tam trzeba będzie wyjść w otwarty teren. No nie mogę powiedzieć, żeby mi się to podobało do końca. Aha, dobra, tam jest kolejna pozycja z MG42. Ja muszę tu być cholernie czujny, bo kurczę, przeciwnicy w tych zakamarkach mogą się naprawdę kryć. I to w takich miejscach, gdzie byśmy nie przypuszczali. Dobra, dobra, poczekaj, momencik. Najpierw się schowam tu, zapiszę, wyciągnę lornetkę. No i pytanie... Ach, tutaj. Dobra. Czyli dwa cele będą już odhaczone. No to akurat pozwolę sobie popatrzeć troszkę. Czemu by nie? Zawsze warto nacieszyć oczy. Chociaż raz. O tak. Delikatna chwila satysfakcji z naszych działań. Super sprawa. Czyli co, wracamy chyba do Tokariewa, mi się wydaje. A może jednak teraz zmienię podejście nieco.
O właśnie, to będzie też ciężkie. Znaczy może być, ale nie musi. Zależy od szczęścia i od tego, jak się to ułoży. Wszędzie mamy dookoła rozstawione MG42. O, naprawdę to jest piekło niesamowite. To co, biegniemy? No, chyba innej opcji nie ma. Po prostu ryzykować i na sprincie do przodu, bo walka z przeciwnikami nie ma kompletnie żadnego sensu. Jak się domyślacie. I sobie zdejmiemy tego kolesia. Dobra. I mamy ostatnie już pozycję. Tym razem czołg, jak widać. I teraz co polecam zrobić, to jak najszybciej się schować tutaj. Naprawdę, jeżeli będziecie tam stali u góry, to nie będzie z was co zbierać. Dlatego, że tutaj ściana zostaje wysadzona i byśmy zginęli. No na 100%. Dobrze. A jeszcze troszkę sobie pogramy. Jeszcze kawałek misji podciągniemy. Myślę, że to parę minut jeszcze możemy coś porobić. Nacierać z czołgami. To okej, poczekam aż czołgi nadjadą, no przecież nie będę szedł sam, bez jakiejś osłony konkretnej. Zawsze jakieś wsparcie się przyda dodatkowe. Proszę bardzo, kolumna czołgów będzie nas osłaniać ogniem. No i też dawać nam troszkę ochrony. Aczkolwiek jak widać, czołgi też tutaj mają niemałe kłopoty. Z racji tego, że przeciwnicy wykorzystują dosyć często pancerfausy. Teraz jakby to, kurde, zrobić, żeby nie zginąć. Najpierw tego zdejmiemy. I chyba tu jeszcze jeden za murem jest. Tak. Czyli tutaj Tokariew świetnie będzie się nadawał momentami. No i teraz nie wiem, czy za chwilę nie wpadnę w jakieś problemy bez sensu. Że... I pewnie reszta tutaj się kryje. Sam byłeś? No to wychodzi. Super. A tu chyba gdzieś Panzerfaust był. Tylko nie wiem, czego chcę zabierać. Przynajmniej powinien być. Czy nie? No, może coś mi się pomyliło, a może to nie w tym miejscu? A, nieważne. Nieważne. Dobra. Przejdźmy się kawałek. Do jakiejś osłony najbliższej. Kto mi tak dowalił, ja się pytam. Nie zauważyłem przeciwnika. Więc powtórzymy to.
Jeszcze raz tutaj akcja fajna. Tędy nie przejdziemy, bo tam się pali, wszystko jest zawalone. <clears throat> Czyli tutaj coś trzeba zrobić. Ale gdzie są ci przeciwnicy? A tutaj u góry, kurde, no ich nie widziałem. A, w porządku. Ho, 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 teraz wam się podoba? A? Jak się teraz czujecie z tym? Zaskoczyliście mnie dwa razy, ale do trzech razy sztuka. Ja za trzecim razem już się nie dam złapać w to samo. Coś tam była mowa o pancerfauście, który należy znaleźć. Ale powiem wam, że tutaj akurat w tym miejscu wcale nie trzeba tego robić. Bo jeżeli dobrze kojarzę, to powinno się nasz czołg nadjechać i nam pomóc. Tylko nie wiem, czy do jakiegoś konkretnego punktu nie powinienem się dostać. Właśnie, już słyszę czołg. Dobra, tu się schowam, nie będę stał jak ten idiota i czekał, aż oberwę jakimś pociskiem. Nasi to wszystko załatwią bez problemu, bez żadnych pancerfaustów i innych głupot. No dobra, myślę, że tutaj będziemy sobie kończyć. Też ciężko znaleźć taki naprawdę dobry moment, żeby przerwać. Ale chyba teraz właśnie. Jest trochę spokoju. Cel został zaliczony, trzeba będzie przez te gruzowisko oczywiście przedostać się tam na tyły. Poczekajcie, ja to sobie wyczyszczę jeszcze. Nie odmówię sobie tej przyjemności. Wow, wow, wow. Dobra, tam jest jeden. Kurczę, no, moi mi zasłaniają. Też tak trochę na oślep strzelam. No. Dawajcie tu. Okej, myślę, że w tym miejscu możemy przerwać. Zapisuję grę. I kontynuujemy w odcinku następnym. Cholera. Cholera. A więc jeszcze nie koniec. <laughs> Właśnie mi to. Naprawdę chcę chociaż jedno miejsce sobie do końca już wyczyścić. Żeby na spokojnie już to zakończyć. Tokariew. No ten granat tu może się przydać. Czy już mogę prosić o spokój? Dziękuję bardzo. No to teraz już oficjalnie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.